Dzień dobry, nazywam się Michał Ostrowski. W firmie langelukaszuk zajmuję się narzędziami ręcznymi. Dziś chciałbym opowiedzieć o poziomicach firmy Stabila. Każda poziomica składa się z trzech elementów. Pierwszy to libelka, drugi to profil i trzeci to dwie zaślepki. Libelka zbudowana ze szkła akrylowego, odpornego na zarysowania, pęknięcia. Generalnie ma ona być odporna na oddziaływanie mechaniczne. Druga kwestia to jest ciecz, która jest w środku. Powinna być ona antyelektrostatyczna, powinna być odporna na działanie promieni U V, a więc ta, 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 ten kolor, ten barwnik zielony ma być zachowany podczas całego życia tej libelki. Oprócz tego libelka powinna być odporna na skoki temperatur. Poziomicę Stabila można używać w zakresie temperatur od minus dwudziestu do plus pięćdziesięciu stopni. Ciecz zastosowana w libelce właśnie ma takie charakterystyki, że niezależnie od tej temperatury pęcherzyk nigdy nie będzie większy niż, nie, nigdy nie będzie wychodził poza te tutaj dwa, dwa pierścienie, pomiędzy którymi powinien się mieścić, tak? Te, te pierścienie pomiarowe. Nigdy też nie będzie zbyt <laughs> mała, żeby, żeby była nieczytelna, prawda? Więc tutaj te wszystkie cechy absolutnie są zachowane. Skład tej cieczy jest pilnie strzeżoną tajemnicą każdej firmy. Również tak jest przynajmniej firmy renomowanej. Tak również to ma miejsce w przypadku firmy Stabila. Profil. Profil jest aluminiowy i akurat Stabila oferuje te profile w dość szerokim wyborze. Generalnie profil powinien być lekki, a jednocześnie powinien być sztywny, odporny na skręcenia, generalnie odporny na y, różnego rodzaju oddziaływania mechaniczne. Trzeci element, zaślepki. Wiadomo, dwie, bo są dwa końce. Zaślepki spełniają kilka ról. Pierwsza jest taka najbardziej podstawowa, chyba każdemu przychodzi do głowy, estetyczno-zabezpieczająca. Chodzi o to, żeby, żeby profil tu był zamknięty, żeby po prostu do niego nie dostawały się różnego rodzaju, nie wiem, pyły, zanieczyszczenia, grudki piachu i co tamkolwiek mogłoby wpaść do środka. Druga jest taka, że zaślepka ta powinna pochłaniać uderzenia w przypadku upadku poziomicy z wysokości.
A, no i trzecia w końcu to jest taka, przynajmniej tutaj w wypadku y, profili Stabila, poziomic Stabila, że mają tutaj takie wypustki, może nie są one dość dobrze widoczne z kamery, ale zapewniam, że są i dają ten, tę możliwość, że w momencie, kiedy oprzemy taką poziomicę o blat tutaj stołu, ale wykorzystuje się to, tę właściwość na, na, na ścianach, na, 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 na pionowych różnego ścianach, deskach, ściankach działowych, że możemy, że, że stopki te zapobiegają ślizganiu się poziomicy i możemy, i są na tyle w cudzysłowie czepliwe, że możemy za pomocą jednego palca taką poziomicę, szczególnie taką niedużą, przytrzymać, no i sobie dokonać odczytu, czy też odrysować ołówkiem. I teraz najważniejszy element wyróżniający poziomicę Stabili od innych, a mianowicie wspomniane mocowanie libelki w profilu. Tutaj posłużę się przekrojem, który to pokazuje. Libelka jest wbudowana w taki blok z tworzywa sztucznego. I teraz najważniejsze. Blok ten jest wyposażony w takie kanały. W te kanały wtryskuje się pod wysokim ciśnieniem specjalną żywicę. Blok ten plastikowy po wtryśnięciu żywicy odpowiednio ustawia się. Ustawia się tak, aby oś wzdłużna symetrii tej libelki była idealnie równoległa z podstawą profilu. Chodzi o dokładność pomiaru. W momencie, kiedy to się ustawia, ustawia tą, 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 tą libelkę w profilu, yy, żywica tężeje po jakimś czasie i jest ten układ absolutnie zabetonowany. Jest on, to zamocowanie jest niezwykle trwałe, niezwykle mocne, za, praktycznie eliminujące jakikolwiek ruch libelki w profilu. Jest to niezwykle istotne, ponieważ poziomice to są urządzenia pomiarowe. To są urządzenia, które wykorzystujemy, no gdzie? No głównie na różnego rodzaju placach budowy, ewentualnie remontach. Miejsca takie charakteryzują się pewnym, że tak powiem, <laughs> kontrolowanym nieporządkiem, tak? Czy, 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 czy są to miejsca generalnie, które sprzyjają temu, żeby, żeby coś spadło. Poziomica prędzej czy później upadnie. Prędzej czy później. Nie będzie to raz, nie będzie to dwa, nie będzie to trzy. W ciągu jej życia będzie to dużo razy. Niekoniecznie i nie zawsze, a nawet przeważnie nie będzie to upadek na coś miękkiego, na kubkę usypanego piasku. Raczej będzie to upadek na betonową wylewkę czy inne twarde przedmioty. Nie zawsze będzie to upadek z wysokości pasa użytkownika, wzroku użytkownika, czy też z wyciągniętych rąk użytkownika. Czasami spadnie ona z rusztowania drabiny, jakichś wyższych rzeczy, to nawet z okna wypadnie.
A mimo to poziomica Stabili będzie mogła być użytkowana, ponieważ o tym decyduje to zamontowanie. Wstrząs, który normalnie zawsze jest, zawsze, zawsze powstaje w przypadku, w momencie upadku poziomicy, powoduje z reguły przesunięcie się takiej libelki. Powoduje, że ta oś symetrii libelki przestaje być idealnie spasowana, równoległa z podstawą profilu. I wtedy poziomica pokazuje niewłaściwie. Kluczową w ogóle kwestią, absolutnie fundamentalną, jest zamontowanie tej libelki w profilu. Każdy dobry producent zdaje sobie z tego świetnie sprawę. I są różnego rodzaju patenty, różnego rodzaju sposoby zamontowania. Najbardziej prymitywne to są tutaj wkręty dają, prawda? Wkręcają za pomocą gwoździków. Nie, wkrętów, przepraszam. Inne sposoby to są zalewane tutaj na stałe jakimś tworzywem sztucznym. Inne to są różnego rodzaju mechanizmy rozporowe z tworzywa sztucznego. Jakieś zalewanie różnego rodzaju masami, klejami. No, jest tego, jest tego, tych rozwiązań bardzo, bardzo dużo. Natomiast żadne z nich nie jest tak dobre, tak trwałe, jak właśnie stabilowskie. Ten, kto zdecyduje się kupić, można powiedzieć, zakupuje raz na bardzo długi czas. Stabila nie waha się dać na swoje produkty dziesięcioletniej gwarancji. Ja nie znam żadnego producenta, który by dawał na poziomicę, na to, że one będą prawidłowo pokazywać pomiar, że będą właściwie wskazywać tak długiej gwarancji. Przez to jest to produkt absolutnie unikalny na rynku. Pamiętajcie Państwo, dzięki właśnie takiemu, a nie innemu sposobowi instalacji libelki w profilu otrzymujecie niezwykle trwały produkt. Produkt, dzięki któremu Wasze pomiary będą przez wiele, wiele lat prawdziwe, niezakłócone, nie w jakikolwiek sposób zafałszowane. Jeżeli podobał się Państwu ten film, zasubskrybujcie ten kanał. Proszę też nie zapomnieć o naszej stronie internetowej oraz mediach społecznościowych. Dziękuję.